Siema! Z tej strony kanał P N P W Football.
Siema, P N P W Football, <clears throat> nazwa wymyślona przez jego, więc polecam serdecznie. O drugiej w nocy zostałem zapytany z prośbą o, o stworzenie kanału o tematyce piłkarskiej na Orlikach.
E, no, ogólnie P N P W Football, rozwiniemy skrót.
Yy,
P N P W Football oznacza piłka nożna ponad wszystko, bo tak jest ogólnie. I co ja mogę powiedzieć więcej? Yy, nagrywamy dla was wstęp. Co ja mogę, co, chcesz coś dodać?
nie wiem, zostawcie suba, bo on się naprawdę tym podnieca i ma zajawkę, więc dla niego zostawcie suba, serio.
O kurde. Elegancko, naprawdę. Mamy już czternaście subskrypcji, więc jedziemy dalej. Nawet filmu jeszcze nie wstawiliśmy. Więc i, i to jest dobry początek. E, I co dalej? Ogólnie to kanał będzie na, o tematyce piłki nożnej, no tak jak sami, tam sami wiecie z nazwy.
Brum.
E, gdzie nagrywać na Orlikach różne wyzwania z kolegami, z znajomymi jakimiś. Jak nam rozwinie się kanał, z, z, z celebrytami będziemy nagrywać. W ogóle. <laughs>
Lachu, zapraszamy cię do odcinka.
Do naszego odcinka zapraszamy.
P N T T Z Football.
Też.
Drama była z tobą, ja pamiętam, nie zapomnę, ale możesz przyjść.
Ale lubimy cię, tak? Możesz przyjść do nas.
Tak, to lubi, to lubi, to lubi, to lubi.
Nagrać z nami odcinek. Ogólnie to historia tego ka-, powstania kanału było tak, że oglądałem sobie Lacha, oglądałem sobie jakichś innych youtuberów i mówię, dobra, nagramy swój własny kanał, zrobimy, stworzymy i dzwonię do, do Gabrysia o godzinie drugiej trzynaście, to była druga trzynaście.
Druga trzynaście, sy.
Mówię, Gabryś, mówię, Gabryś, słuchaj, jest taka sprawa. Czy, yy, bo nagrywamy te ciężarówki Eurotraka i to nam nic nie daje, więc stwórzmy kanał, coś związane ze sportem.
Ale <laughs> tak.
No i stwierdziliśmy, że nagramy Orlik. No i,
Ale stworzyłem, a on mi o czwartej w nocy pisze, ale fajna jest ta nazwa. I mnie obudził.
no i wyszło P N P W Football, ponieważ
Nie wiem dlaczego, ale... Znaczy wiem dlaczego i nazwa jest fajna, nie powiem, że nie.
myśleliśmy jeszcze nad nazwą, w ogóle kolega, pozdrawiamy y, kolegę, y, powiedział, żeby wiesz jak nazwać?
Gdzie kolega?
Y, wiesz jak ją nazwać? Y, czekaj, jak to jest? J and G Football.
Ja?
J and G Football. Jakub i Gabryś, w sensie and, no wiesz, ten, ten, ten napis, J and G Football. I tak, żeby nazwać. Ale stwierdziłem, że to będzie ciekawiej.
H.
Ogólnie znajdujemy się na takim ogródku. Chcesz coś powiedzieć?
Nie. Wstydzę się trochę przed kamerą, więc tak trochę...
No dobra. O kur... No jak widać, pogoda nie jest fajna, ale nagrywamy dla was, bo mamy, bo się cieszymy z tego jakby.
<laughs> Bardzo.
I co ja mogę więcej powiedzieć?
No tak, no.
No zaczynamy nagrywać, filmy będą się pojawiać albo dwa, albo trzy razy w tygodniu. Postaramy się przynajmniej, postaramy się.
<laughs>
Jak nie z nim, to ja sam będę nagrywał, będę nagrywał cały czas praktycznie filmiki. Kurde, piszą do mnie już lach, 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 lachy i tak dalej.
I w ogóle.
O, ktoś przyszedł.
Ups. E, no i więc co, no będziemy już raczej kończyć na dzisiaj. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie kanał, e, dacie łap, łapkę w górę, udostępnicie ten film i nasz kanał. A my postaramy się dla was zrobić dużo, tak, żebyście cieszyli się oglądając nasze filmy. Więc co ja mogę jeszcze więcej powiedzieć? Mm.
Hehe, także muszę kończyć, bo pisze do mnie yy, kobieta mojego życia, więc
O kurde. To grubo. No dobrze. A więc na dzisiaj to koniec yy, naszej całej opowieści.
opowieści z Doliny Smoków.
Dokładnie.
<laughs> Także trzymajcie się, nie puszczajcie! Pen!
P N P W Football.
P N P Football zawsze w sercu!
Dokładnie. Piłka nożna ponad wszystko.
Siema!
Na razie.